I czas na ostatnią z kryminalnych opowieści, którą gości dziś na łamach Imaginariów, na wirtualnych, można powiedzieć, łamach Imaginariów, to film Na noże. Film może niespecjalnie nowy, natomiast to jest taka jedna z pozycji z mojej filmowej, nie wiem, czy można powiedzieć, półeczki wstydu odnośnie filmów, ale wreszcie udało mi się po 4 latach obejrzeć ten film, na który zasadzałem się już od dawna, a nic tak dobrze do opowieści o nim nie wprowadza jak fragment ścieżki dźwiękowej z tegoż ścieżki dźwiękowej autorstwa Nathana Johnsona, a utwór, który usłyszeliście, to Plan Harlana, czyli Harlan's Plan. Film Na noże wyreżyserował, a i także scenariusz do niego napisał Rian Johnson, a trzeba przyznać, że obsada, którą zaprosił do tegoż dzieła, jest naprawdę imponująca. Daniel Craig wciela się w rolę detektywa Benoit Blanca, Ana de Armas gra Martę Cabrera, pielęgniarkę opiekunkę Harlana, czyli głowy rodu Trombejów. W tę rolę wcielał się Christopher Plummer. Ów Harlan to bogaty powieściopisarz, który naprawdę zbił majątek na swoich opowieściach. No i wydarzenia w tymże filmie rozgrywają się dzień po jego 85. urodzinach, w których uczestniczyła cała radosna rodzina, czyli córka Linda Drysdale wraz z mężem Richardem. Richarda gra Don Johnson, a Lindę Jamie Lee Curtis, także syn Walter Trombay, który w tej roli Michael Shannon. No i nie zabrakło także wnuka, czyli syna Richarda Drysdale'a i Lindy, Hugh Ransoma Drysdale'a, czyli granego tutaj przez Chrisa Evansa, a także Toni Collette, która wcieliła się w rolę Johnny Trombay, wdowy po zmarłym synu Harlana, która tutaj wciela się w taką dość ciekawą postać influencerki internetowej zajmującej się lifestylem. Nic specjalnie odkrywczego. Tak więc mamy tutaj dość ciekawą rodzinę, ale co w tej rodzinie się dzieje? Otóż senior tejże, Harlan Trombay, zostaje znaleziony we własnym pokoju i ma podcięte gardło. Do rozwiązania tej zagadki obok policji zostaje zaproszony Benoit Blanc, detektyw, który musi przeniknąć tą sprawę i ustalić, czy Harlan popełnił samobójstwo, czy ktoś mu ewentualnie w popełnieniu tego samobójstwa pomagał. Do tego całą sytuację komplikuje fakt, że senior rodu postanowił nieco zagrać na nerwach swojej własnej rodzinie i zmienił testament. Testament, którego zmiana naprawdę bardzo wiele motywów stwarza, ażeby seniora rodu się pozbyć. Film Na noże to klasyczny whodunit, czyli kryminał skupiający się na bardzo prostym mechanizmie, czyli wyjaśnienia tego, kto dokonał przestępstwa. Mistrzynią tego rodzaju w tym gatunku była oczywiście Agatha Christie, i liczne postaci, które stworzyła przede wszystkim z Herkulesem Poirot na czele, no właśnie byli takimi klasycznymi detektywami, którzy rozgryzali podobne sprawy. I muszę powiedzieć, że Benoit Blanc ma w sobie coś takiego Herkulesa Poirot, tylko to jest taki Herkules Poirot z amerykańskiego południa, czyli nie taki przesadnie elegancki, choć tego też odebrać postaci Benoit Blanca nie można, natomiast no, na pewno nie jest to już taki elegant z bardzo sztywnymi zasadami jak Herkules Poirot. Poza samą intrygą kryminalną, tym co najciekawsze okazuje się być w filmie Na noże, to tło społeczne, które nam się ukazuje za sprawą właśnie dość specyficznego poczucia humoru Harlana Trombeya, czyli seniora rodu. Mamy tutaj bardzo ciekawie pokazaną stratyfikację społeczną, a także rozegranych kilka mitów, wokół których zbudowane jest amerykańskie społeczeństwo. Przede wszystkim mit od pucybuta do milionera. I o ile można powiedzieć, że Harlan spełnia ten mit, ponieważ no, był człowiekiem w punkcie startu stosunkowo niezamożnym, ale dorobił się na swojej literaturze dość pokaźnych pieniędzy. O tyle jego dzieci są już tą klasą, która w dużej mierze liczy na utrzymanie statusu społecznego nie tylko, czy też nie wyłącznie za pomocą swojej ciężkiej pracy, ale także spadku, który otrzyma. I w momencie, kiedy z tym spadkiem nie jest do końca pewna sytuacja, czy go otrzymają, no to, tak powiem, rodzi wątpliwości, czy będą w stanie utrzymać ten status społeczny, który utrzymali. Zwłaszcza, że nawet jeśli startowali z różnego rodzaju biznesami mniej lub bardziej udanymi, to wszystkie one były w punkcie wyjścia w jakiejś mierze gwarantowane przez majątek ojca. Na drugim biegunie mamy tutaj Martę Cabrerę, postać imigrantki, z pochodzenia której nie pamiętają właściwie żadni członkowie rodu Trombejów, pomimo tego, że sprawiają wrażenie takich bardzo inkluzywnych i zapraszających ją do uczestnictwa w ich rodzinie. No i rodzi się tutaj pytanie, bo owa Marta staje się bardzo bliską przyjaciółką Harlana i wydaje się, że ta przyjaźń jest tutaj stosunkowo Bezinteresowna. I rodzi się pytanie, kto tak naprawdę potrzebuje tego dobrytu, czy stosunkowo dość moralnie wieloznacznie zachowujące się dzieci, czy prosta osoba, która po prostu zachowuje się przyzwoicie. Ten film to też koncert gry aktorskiej. To trzeba przyznać, że Craig jest tutaj doskonały w roli dość specyficznego detektywa Benoit Blanca. Jego manieryzmy mogą denerwować, tak jak denerwowały na przykład pewne manieryzmy Herkulesa Poirot, ale z drugiej strony no po prostu wszyscy grają fantastycznie i dzięki temu doskonale ogląda się poszczególne sceny konfrontacji dość dziwnej rodziny z równie dziwnym detektywem. Fantastyczną rolę w całym też filmie spełnia sceneria. Dom Rod Trombeyu, w którym rozgrywa się większość akcji, naprawdę może przywoływać na myśl stare angielskie opowieści grozy, te zwłaszcza o dość gotyckim charakterze. No i oczywiście fantastyczna muzyka Nathana Johnsona, której fragmenty już usłyszeliście, a jeszcze fragmenty usłyszycie. Krótko mówiąc, zdecydowanie warto ten film nadrobić jeszcze, jeśli jeszcze nie mieliście okazji go obejrzeć.